Na samym rynku polskim około pięćdziesięciu milionów kont mailowych jest używanych przez Polaków, także wiadomo, niektórzy mają więcej tych kont niż jedno, dlatego ta liczba jest taka duża. Masowość tego medium przejawia się też tym, że jesteśmy w stanie wybrać odpowiednią grupę osób z tak dużego grona, z tak dużego grona kont i odpowiednio kampanię stargetować. Więc wybierając z dużego grona, jesteśmy w stanie zrobić kampanię bardzo precyzyjną, która dotrze do jednak większej grupy osób niż wydaje mi się w innych mediach, gdzie ta pula wyjściowa jest dużo mniejsza niż, niż to, o czym mówimy w e-mail marketingu. Cały czas staramy się, żeby te kampanie były jeszcze bardziej precyzyjne, jeszcze bardziej dokładne, żeby nie męczyć użytkownikami reklamami, których oni nie chcą, tylko żeby dotrzeć do kogoś, kto faktycznie potrzebuje danej, danej usługi, danego programu, danego zakupu dokonać. W firmie Selifter, też w kooperacji z innymi spółkami grupy kapitałowej Sare, prowadzimy od dwóch lat tak naprawdę testy związane z realizacją kampanii mailingowych z wykorzystaniem sztucznej inteligencji i uczenia maszynowego. Przy części kampanii finansowych wyniki związane z realizacją kampanii z użyciem sztucznej inteligencji były blisko o sto procent lepsze wyniki osiągały niż tego typu podobne kampanie realizowane w standardowy sposób. Także użycie tutaj różnych technologii pozwala na, na, na zwiększanie tych konwersji i jakby to jest ten kierunek, szukanie nowych rozwiązań, które pozwolą przejść od tego kiedyś bardzo masowego medium do takiego niszowego, punktowego tak naprawdę. Że kiedyś kampania była realizowana na sto tysięcy użytkowników, a teraz e, jesteśmy w stanie czasami podobne wyniki osiągnąć, wysyłając do kilku tysięcy osób, czy nawet do kilkuset, jeżeli jest bardzo dokładne targetowanie tej kampanii. Skuteczność mailingu na pewno podnosi też e, realizowanie kampanii, które są już nakierowane na użytkownika w tak zwanym mobilu, czyli generalnie używającego smartfony czy tablety. Kreacje te są trochę inne od standardowych, które do tej pory były realizowane i najczęściej wyświetlane na, na, na komputerach stacjonarnych. Także przygotowanie tego typu kampanii, która jest skierowana do tego typu użytkownika, też pozwala podnosić jakby skuteczność mailingu, bo w Stanach Zjednoczonych według ostatnich raportów już ponad siedemdziesiąt pięć procent wiadomości e-mail odczytywanych jest poprzez smartfony i tablety. W Polsce ten procent jest trochę niższy, ale też już jest znacznie powyżej pięćdziesięciu procent, także to już jest jakby połowa przekazu reklamowego, który, który musi być trochę inaczej skomponowany, żeby, żeby był odpowiednio trafił do użytkownika i był odpowiednio przez niego odebrany.